Dobra, daję... A, to nie daję.
Jak zaczynamy? 3, 1, 1?
Da.
Da, dobra.
Ja mogę maina krócić.
Gierka pod YouTube'a.
Smokuję to.
Patrzę. Banan. Banan leży, cave reszta.
Bez.
I długa.
CT.
Short.
Długa, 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 długa.
Patrzę go.
Nie pik, no.
Dwójka.
Dobrze, mamy i...
Basen jest. Po dwóch diglach może być w basenie.
Mhm.
Heaven może być, czy nie?
Nie, nie, nie. Okno jeden, okno i donat. Ej, teraz Heaven z cave'a.
Short, short i cave blisko.
Masz mi Heaven z okna?
Czekaj.
Wysadzam.
Rampa wycofał.
Dorzuciłem smoła, łapię Heaven.
Wracam do Kevika. No to brama tip 1 siedzi.
Zostawiam ci bramę.
Nic schodzi smok.
Jeszcze jeden może siedzieć, bo tu jest bait setup ewidentnie.
Kiedyś za
No tam bejtuje i ktoś z Zeusem siedzi.
Laser.
Elka blisko.
Heaven skakiwał.
Cave, cave low HP.
Heaven jeszcze.
Dwóch heaven, dwóch heaven.
Leży jeszcze jeden. Na Heavenie.
Rampę bramę smok dał.
Się czają troszkę.
Ja łapię okno
Może go cave'a zajmują w międzyczasie.
Pikuję długą.
Zblokujecie jedynkę i dwójkę, to
Długa leży.
Smokuję krótko.
Daję długą flesza.
Długa
Dałem smoła. Idę do planta. Kładę default. Patrzę, jakby cofał. Chyba że już cofnął.
Chyba nie wyszedł, sub tam, nie wiem. Leci jeden, leci drugi.
Okno, smokuję okno.
Wychodzę tam do was.
Rampę podjechało, dwóch typów.
Wypalam.
O, heaven!
Leży dwóch za
Jeszcze jeden, jeszcze jeden chyba, uważaj.
Jest, za bramą jest.
Mógł podejść.
No nie.
Do okna jeden poszedł.
I okno jeden, okno, okno.
On wie, że Saju wiedział ogólnie.
Nice,
Nice, Saju.
No ale ja go walę, no.
Trafili w Brolana. Heaven, przy Heaven jeden. Możecie wchodzić na górę i kasować.
Dobrze. Dwóch heaven, jeszcze jeden. Jeszcze jeden lane. Reloaduję. Swingujemy Goofy?
Flashuję i swinguję.
Idę złapać A, idę złapać A, mógł wyjść pierwszy.
Mógł wyjść,
Nie mam jak.
Smokuję.
Leży, leży sprzed.
Nice. Dobrze, mamy to! Oni stoją przed elką, co oni robią nam gdzie?
Tak.
Czy oni nic nie robią?
Ale nie grają.
Nie no, palą, palą tylko i znajdują.
Palą ja.
Ja startuję z wami jeszcze raz.
Dobra. To możemy pochillować.
Ja próbuję heaven znowu grać.
Dobra.
Chcesz palaka? Goofy?
Możesz rzucić. A, dobra, sobie.
To masz, tak.
Ja daję smoka sprzed mida.
Mid
Wybieg mid teraz.
Cofnął.
Flash B jakiś.
Klatkę.
Rampa.
Jeden banan.
Leży.
Spaliłem cave.
Ja smokuję to od razu.
Leży.
Jest klatka.
Jeszcze jeden to był.
PS.
Idę plecy.
Banan, PS i klatka.
Bez. No to smokowałem bramę.
Możemy to samo zrobić, to sobie podejdziemy. Albo mi gdzieś flesza od razu.
Ja przebijam.
Uwaga, ten.
Przebijmy, przebijmy,
Dali. Wypalam cave.
Nie walczę, nie walczę mi da.
Rampa, dwóch, dwóch rampa.
Okno zmisowane.
Duszą, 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 duszą.
Heaven coś.
Jeszcze donat, donat.
Jeszcze rampa.
To przedostał.
Cofam dobra.
Cofaj do B, no ja zagram banan.
No i
I pod heavenem ostatni.
Masz flesza? Jego pika rada.
Flashuję pod okno, no.
Dawaj.
Ja trzymam long push, do cave'a może wejść.
B. B, B, tupnął.
Dobra. Dalej trzymam long ogólnie.
Rampą wszedł.
B się.
Ja na pewno od cave'a. Bituję pod
Dzięk. Cave, cave, cave.
Cave wszedł.
Nic nie musicie robić teraz.
Dobra.
Plantuję pod cave'a. Nice.
Nic nie ma?
Oni nie
On
Smokuję donat.
Uważajcie, Heaven.
Donat, donat, donat.
Donat zmisowałem, zajebiście.
Obity donat.
Dwóch, jeszcze jeden.
B czyste, B czyste.
Bomba była mid.
A main wychodzi!
Paka na midzie.
Nie no kurwa, to nie wierzę.
B czyste, B czyste.
No i na midzie paka i drugiego.
Łupa.
Leży.
Nice.
Donat, donat biegnie. Smoke gdzieś na midzie albo donat.
Donat dopiero. Pod oknem. Nice.
O Jezu.
Dobrze, mamy iść.
Jeden ma reba.
Rampę króci.
Leży, leży.
My cave jesteśmy blisko, bo
Jeszcze jeden skrócił.
Wychodzi.
Dwóch tam było.
Środek BS-a. Za BS-em przy rampie.
No kurwa.
Jaki plan?
Ja mam dobrego, jak chcecie. Z takiego z jajem na papela.
No, dobra.
Dobra, ale Izak musisz kupić granaty.
Dobra, granaty.
Musisz dać okno.
Spoko, spoko. Dobrze, dobrze.
Okno i dwa razy flashujesz im mida. Na wyjazd, a wyraszujecie mida. Daj mi pakę FPS.
Dobra.
Daj mi pakę. Dobra, Izak może być.
Ja dam
Idź ze mną pod B, Izak. A flashuj mid najpierw, nie?
Dobra.
A flashuj dwa razy im na rush i chodź do mnie.
A co, tego mida do heavena?
Raszujcie, do okna, do B raszujcie. Przez smoka.
Do Donata jadą raczej.
Mid wyszli, ta, jeden leży, ja idę do Caja.
Ja już też idę.
Cio? Dać trzy?
Schowaj się.
Jeden
Jeszcze, jeszcze.
CT,
Dobra, chodź, chodź, chodź. Jeden w klatkę, jeszcze w klatce. Chodźcie do nas na B, jeden w klatce jeszcze był.
Nie bierz.
Widzę, za BS-em.
Naplantował na ten.
nie ma.
Plecy może przyjść.
Patrzę banan.
Już w BS-ie są.
Tak.
Gala long.
Drugi cave, drugi cave.
Ja strefuję. A zabiję go, tak?
Tak, w środku.
Tak,
Tak,
Na boksie, na boksie.
A mam. Nie mam, bo wyszedł.
Szybko zsubuję miesiąc.
Dobrze, mamy
Jeden main deep.
Dwócha.
Donat.
Wiadoma.
Donat, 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 leży, donat.
Sprawdźcie wszyscy.
Jeden okno.
Jeden wysoko, jeden wysoko.
Red room jeden. Last red room.
Do C,
Po prawej stronie był red room. Nie wiem, czy to.
raczej do C.
CT, CT strzela.
Dobrze strzelili, bo zobaczyłem krew, ale tak nie byłem pewny.
Tu wchodzę na heaven,
Chyba też nie zajmowali.
Przede nie widzę, uwaga late mid, uwaga late mid.
Biało.
Nie, nie miał biało.
To jednak lipa. Do Donata jeden cofnął.
Ale za grubo.
Dawaj go Saju, ruchaj go.
Nice.
No Izak.
Jeszcze jeden.
Izak, las Izak.
Ruchaj Izaka, ruchaj go, ruchaj go.
O, co?
No to żeśmy się trochę nie zgrali, bo kurde, chciałem robić tego smoła jeszcze. Stawiam pakę w respie, jakbyś mógł wziąć purple później.
no, Spalili. Flashuj, dwa razy.
Cave jest.
Dwóch pod heavenem miałem Michała.
Skanuję i reload.
Rampa może być, bo smoke.
Nie widzę nic rampa.
Dwóch A.
Cofam na pełnej. Flashuję się na donat.
Jeszcze jeden.
Flashuję jeszcze drugi raz na donat.
Obity, za boksem.
Dobiega drugi.
Dawajcie, napierdalamy ich.
Flashuję na donat, flashuję na donat dwa razy.
I dobiega jeden, nie?
Dobiega.
Dobra.
Ładnie, eko mają.
Przez ten.
To ja mam dwa flesze w sumie do ciebie, Goofy.
Dobra. Daj mi jednego, daj mi jednego. Ja sobie rzucę jeszcze za plecy. Nie trafili graczów tam.
Nie wiem nic.
Tylko słaba Elka, słaba Elka.
Nie wchodzą cave.
Wysadzili heaven, kurwa, jak ja tam wchodzę, no.
Albo jeszcze jeden.
No uciekł. Nie.
Elka. Kałacha masz Saju tutaj pod boksami.
Nie?
Nie. Mogę powiedzieć. Jest heaven na randusie, heaven na randusie. Idę do, chodź do mnie do kontaktu.
Tutaj mi dwa razy.
Znaczy, a raczej jest czyste jak coś.
Heaven.
Tak, goła, goła.
Masz Flashowali.
Uciekał.
A idź. Kurde, ja bym tu nie...
Na midzie leży. Donata jeden pobiegł.
Reset, reset, reset.
Ta, daj mi na boosta tylko.
Ja dam, ja dam, ja dam.
Rampę mógł podjechać uważaj.
Albo nie, kucaj.
Mhm.
Oni do respa już.
Raczej nie będzie.
Na booście, nice. Do Donata poszedł.
Nie no. Dwóch mid. Mid do idą, midem teraz.
Dojeżdżacie.
Ja od Donata.
Default.
Przyspiesz Izak. Nice.
Bramy się rzuca.
Palisz blisko?
No to ja potrafię, mogę spalić, tylko że nie miałem nawet respa, nie?
Nie,
W pulu jest jeden.
To ja zbijam.
Ja nie gram.
Okej.
Rampę. Białą mam rampę.
Cave, cave.
Nie.
Pul jest cały czas, nice.
Ucieka Elka głęboko, ja idę do B.
Leży blisko. On się szykował do flasha jakiegoś.
Cave żyje, cave żyje cały czas.
Chyba krasnął long. Smokuję cave'a.
Plecy, rampa, rampa, rampa!
Blisko.
Dupa, dupa.
Ninja, ninja, Ninja.
Nice. I rampa będzie dobiegł.
Rampa,
Smoka masz, rampa wychodzi.
Ja do longa znowu pomysł.
Nice.
Loa ma, loa ma.
On nie spali się, już myślałem, że się spali.
Dobrze, że jesteś tam, gdzie potrzeba.
Ej, byłem pewien, że on się spali tym, nie?
No.
Tam smoker do reda.
Oni dużo wyrzucają na ramp, na przejazd i w cave'ie grają cały czas. Pale, B.
Jak dadzą chujowy util, to będę grał za
Możemy się busnąć na skrzynię w ogóle.
Gaszę jak coś mi to.
Teraz.
Rampa.
Blisko gra rampę.
Może być heaven teraz. Jeden blisko mi, jeden basen jest. Tam się nie biegnę
Wyszedł, wyszedł ze smoka, ze smoka!
O Jezu.
Tylko smoke mid.
Ej, no to możesz wyjść przez niego, to kurwa nic nie ma.
Uwaga, bez
Ej, uwaga blisko rampa. Nie wiem, czy stepa nie słyszałem.
No, Stoję od bramy.
Mid jeszcze czysty, uwaga, bez tak. Ja
Para cave'a.
biorę pakę i idę do was na B.
Chcesz podejść pod cave'a, do flasha, Fabi?
Kliknął rampę.
Rampa blisko.
Słyszał mnie raczej.
Ja wychodzę z Heavena.
Możesz iść do tego, do cave'a.
Ja maina skróciłem.
Mid czysty.
W walce też raczej nie ma. Oni gdzieś tam we dwójkę się przekradli raczej.
Okna nie widzę.
Możliwe, do CT jak już, uwaga.
Oni raczej do A poszli. Ja już jestem.
Ja pierdolę, Adaś. No nic, po ptokach.
O kurde.